Materiał na suknię taką naprawdę stylową, no to potrafi być nawet 100 metrów bieżących tkaniny.
Cześć, cześć, dzień dobry. Witam się z Wami w ostatnim dniu tego roku.
To są ogromne, ogromne ilości, ogromne robocze godziny.
Dzisiaj mamy Sylwester, 31 grudnia.
Pani Małgorzato, od jutra rozpoczyna się karnawał, będziemy się bawili i można też korzystać z tych kostiumów.
No i chcę z Wami spędzić jakoś ten właśnie ostatni dzień. Pożegnać z Wami ten rok, który był okropnym rokiem.
Właściwie korzystając z kostiumów Teatru Wielkiego można się stać każdym, ba więcej.
Naprawdę, od samego początku do samego końca był okropnym rokiem.
Można mieć na przykład na sobie kostium, który miała na sobie albo miał na sobie najbardziej znany z solista albo solistka.
Dodatkowo dla mnie był ciężkim, bardzo ciężkim rokiem.
Tak, suknię, którą widzimy, jest suknią Violetty Strawiaty, w której w premierowym spektaklu występowała Aleksandra Kurzak, jedna z najjaśniejszych gwiazd dzisiejszego koncertu dzisiaj była.
Miałam dwie przeprowadzki. Najpierw na początku roku sprzedaliśmy mieszkanie. Później przeprowadzka do moich rodziców pierwsza. Później przeprowadzka tutaj i moje zaczęcie mieszkania tutaj samej było bardzo ciężkim dla mnie też przeżyciem, ale on był też dla mnie ciężki pod względem budowy.
Tak. Natomiast muszę Państwa niestety tutaj troszeczkę rozczarować. Te tytuły, które są w naszym repertuarze bieżącym, to najpewniej mogą być wypożyczone.
Budowa to nie jest łatwy etap, kosztuje dużo wysiłku fizycznego, psychicznego, dużej bardzo logistyki, szczególnie jeżeli ma się dwójkę dzieci.
Natomiast mamy ogromne ilości absolutnie. Pani Małgosiu, z ponad 50 tysięcy coś się znajdzie. Coś znajdzie, tak jest. Więc zachęcamy do tego, żeby wpaść na genialny pomysł, mieć fan, uśmiech, dobrą energię i wybrać sobie fajny kostium na ten karnawał.
I te dojazdy, wiecie, jak ja tam od rodziców tutaj codziennie musiałam przyjeżdżać, przywozić Alana, wracać.
Zapraszamy. No właśnie, możecie być każdym właśnie w Teatrze Wielkim w Operze Narodowej albo z pomocą Teatru Wielkiego i Opery Narodowej.
Ja tyle czasu spędziłam w samochodzie i wydałam na paliwo, że naprawdę. Był to ciężki, naprawdę był to ciężki rok, a pod wieloma względami był strasznym rokiem.
Zatem po Sylwestrze, a potem macie czas na planowanie balu i dobrej karnawałowej zabawy.
Pod tym względem, co dzieje się w ogóle w naszym kraju, co dzieje się też w życiu, nie tylko u mnie, ale gdzieś tam odejścia bliskich osób.
Bardzo dziękuję i czego się życzy artystom pracownikom teatru? I pełnego ciekawych wyzwań roku. Niech będzie zdrowy i pełny ciekawych wyzwań.
Naprawdę.
Bardzo dziękuję.
Mam tylko nadzieję, że kolejny ten rok będzie już dużo lepszy.
Za moment pogody.
I nie jest ranek, powiem wam, chociaż teraz podeszłam tutaj, trochę telewizor głośny się zrobił.
Sponsorem programu był właściciel sieci sklepów Media Expert, dystrybutor laptopów HP i systemu operacyjnego Windows 11.
A ja muszę tutaj stać, bo niestety nie mam, jak już wam wcześniej wspominałam, tutaj w aplikacji nie mogę tworzyć tych wirtualnych ścian i moja rumba łazi wszędzie, włazi mi na dywany i strasznie mnie to cały czas irytuje.
Sponsorem programu była Moderna, produkująca apartamenty Skala Śródmieście Krakowskie.
No dobra, nie jest jakoś wcześnie rano, bo jest już 11 godzina, ale jeszcze jestem piżamowo, szlafrokowo, chłopaki też jeszcze są w piżamkach. <clears throat> Zaraz położę Aleksa spać i zacznę ogarniać siebie. Zaczęłam od właśnie odkurzania tutaj domu, dlatego puściłam rumbę. Właśnie dlatego puściłam rumbę. I tak po prostu już jak położę Aleksa, zacznę się szykować, to zacznę po trochę nas, wiecie, pakować, dlatego że jedziemy dzisiaj na Sylwestra do moich rodziców, na Sylwestra. Na taką po prostu domówkę, wzięłam sobie czerwone, coś mi się tutaj buduje. Na taką po prostu domówkę w gronie najbliższych i dlatego, że właśnie nie nagrywałam Wigilii, Nie nagrywałam Wigilii, dlatego że tak jak mi się wtedy ten aparat rozładował, ja wzięłam do Adriana dziadków, żeby ją podładować, tak w ogóle to nawet zapomniałam jej wziąć i się wracaliśmy po tą baterię i później już ta bateria została w samochodzie i nie wzięłam ją na Wigilię do cioci. Także w tym roku w sumie pierwszy raz nie była Wigilia nagrana, ale stwierdziłam właśnie, że w sumie do tej pory cały czas nagrywałam, także tam też aż jakoś tak bardzo dużo się nie zmieniło, no doszły dzieci po prostu, ale za rok pewnie będę po prostu nagrywała, dlatego dzisiaj zabiorę Was na tego naszego rodzinnego Sylwestra. To taki, wiecie, spokojny Sylwester w domu, z rodziną, z dziećmi, bo wszyscy już prawie mają dzieci, dlatego będzie bardzo, bardzo spokojnie. Na pewno wcześniej już tata pójdzie z chłopakami, popuszcza petardy. No. I zobaczymy, co dalej. Obudzić się, znaczy nie, że obudzić się nie mogę, rozruszać się nie mogę. A teraz spojrzałam w telewizorze góry, wszyscy dodają zdjęcia z Zakopanego i mi oczywiście przyszły powiadomienia wspomnień na Facebooku, jak 2 lata temu właśnie byliśmy teraz w tym okresie w Zakopanem. I było cudownie. I było cudownie, jak oglądam te wszystkie wspomnienia z Karcz, z tego kuliku i w ogóle to po prostu serce tak ściska i och, tak bardzo tęsknię. Naprawdę bardzo, bardzo tęsknię. Myślałam, że w tym roku uda nam się wyjechać. Niestety sytuacja obecna, <laughs> że męża nie ma w domu, a co powiedzieć jeszcze, żeby gdzieś wyjechać. No jest niemożliwością na razie pojechać. Może za rok będzie już wszystko dużo lepiej. Coś mi się cały czas tutaj błyszczy. Nie wiem co. Dobra dziewczyny, trzymajcie się. Widzimy się za sekundkę. Dobra, jesteśmy już w samochodzie. Wyszykowani. I jedziemy. Jest za 24 i znowu się zastanawiam, czy stąd w ogóle wyjedziemy. Dlatego, że nie wyjeżdżałam stąd kilka dni, a przyszły oczywiście roztopy. Do tego jeszcze pada deszcz, nie wiem, czy już o tym wspominałam. No i trochę się cykam. Czy stąd wyjadę? Zobaczymy. No i co? Moje obawy się potwierdziły. Stoimy, jesteśmy przy domu cały czas. Ugrzęźliśmy już to, już raz ugrzęźliśmy, ale jeszcze udało się jakoś nim wyjechać. A teraz już ugrzęźliśmy na maksa. Jeszcze do tego pada cały czas deszcz, co oczywiście pogarsza sytuację. Dramat.
Kuzynka też pisze, chce mnie wyciągnąć, ale mąż Adrian kombinuje numer, tutaj mamy z boku rolnika, żeby ciągnikiem mnie po prostu wyciągnął jakoś. Jestem już zła, bo wiecie, no myślę, jak ja tu będę teraz w ogóle wyjeżdżała, tak? Jestem odcięta totalnie w ogóle teraz od świata, nigdzie nie będę mogła samochodem wyjechać. Nawet nie wiem, jak wrócę jutro do domu.
Zostają tutaj dzieciaki za bramą.
No.
Wychodzimy, tylko ci to ten.
Może tam na rowie po prostu.
Alanku, ty stój.
Nie, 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 nie. Oglądacze zostają.
Z drugiej stronie na rowie.
Dobra, no to.
Samochód jedzie. Albo tu na bramie, na wieś. Zaczynamy puszczanie petard. Nagrywam.
Się wzół bomba.
O, możesz sobie tak, Alanek, właśnie stać na bramie. Tutaj są już odpalane. Kto tam idzie? Też.
Günal, one jakie?
Brawo, Aleksiu, brawo! Brawo! Nie bałeś się? Nie bałeś się? Nie! Szczęśliwego nowego roku! Czekaj, ja sobie biorę takie laczki domowe. No i już mamy nowy rok. Są petardy, były życzenia. Mam nadzieję, że dzieciaki się tylko nie obudzą. Idziemy tutaj na drogę przed dom pooglądać, jak strzelają. O, pada? Boże, a Unal bez niczego wychodzi? To tak.
No, ja mówiłam do niego, będzie chory, ale on nie.
No, a Unal nie kozacz, nie kozacz. Ups. Ups, ups, ups. Jezu, ja telefonu nie wzięłam.
Jarek!
Matko Boska!
Co jeszcze coś?